W dzisiejszym filmie ponownie udamy się do Netheru, ponieważ musimy znaleźć naszego cudownego, własnego Ghasta. Siemanko, to jest Zigzack, a to Minecraft. Tak widzowie, jak widzicie, jestem ubrany jak święty Mikołaj i dzisiejszym waszym prezentem jest to, że macie super świetny film z Minecrafta. Dzisiaj udamy się do Netheru, jednakowoż nasz świat nie jest do końca tak świąteczny, jak obecnie jest nasza cała aura. W ogóle fajny sweter dostałem od mojej przyszłej teściowej, proszę pisać w komentarzach super świetny sweter Ziggy. Jeśli nie napiszecie, to dostaniecie bana. Dobra, generalnie na tym teksturpaku spruce, czyli to jest chyba jodła? Świerk? No, generalnie to drzewo, jak widzicie, ma takie lampki jakby świąteczne. Więc musimy postawić super fajną choinkę, więc zrobimy sobie 4, żeby było wysoko. I miejmy nadzieję, że nie będzie wyglądało jak gówno. Dobra. Czemu nie urosło? Nie miałem więcej kości, bo to chyba potrzebuję trochę więcej przestrzeni, nie? Tylko generalnie nie mamy więcej kości, ale w sumie tam, gdzie idziemy dzisiaj, czyli do miejsca z Soul Sandem, czyli tym piaskiem dusz, tam jest bardzo dużo w sumie kości, tam są te takie bloki kości, więc albo to samo wyrośnie, albo na koniec odcinka dzisiaj jeszcze, o ile nie umrzemy w netherze, wyrośniemy naszą choinkę. Dobra, mamy złoto, będziemy sobie handlować z piglinami, mamy hełm, może tym razem zadziała, miejmy przynajmniej taką nadzieję. Śnieżek chyba nie będę wywalał, bo jeśli będziemy mieli gasta małego, to w taki sposób go oswoimy. Tak, ogólnie jak widzicie dalej zostały skrzynki, ponieważ ostatni live, który był, mam nadzieję, że byliście, jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zachęcam was do zobaczenia zapisu live'a. Live nazywał się Dekorujemy dom. Ostatecznie udekorowaliśmy naszą sypialnię. Jest spoko, z tym muszę coś zrobić, bo to za bardzo wystaje. Patrzcie, nawet nasze koty, Subek i Dzwoneczek mają drapak, a wy nie zapomnijcie, żeby stawić subka oraz dzwoneczka na tym kanale, żeby kolejne filmy was nie ominęły i wpadajcie na Instagrama ziggynasx. Patrzcie, tutaj jest na przykład piękne zdjęcie nad łóżkiem moje oraz Pauli. Bardzo ładnie tutaj wyszliśmy według mnie, ale tak naprawdę to jest wszystko, co zrobiliśmy na tym live'ie. Zacząłem projektować łaźnię japońską i <laughs> that's all, nie? Jakby, więc generalnie za dużo rzeczy nie zrobiliśmy. Dążyłem do tego, że skrzynki dalej tutaj są i jak na razie jeszcze trochę pobędą. Jak zrobimy kiedyś nasz magazyn, to wtedy to zniknie. Idziemy do Netheru. Jezus Maria, Enderman, przestraszyłeś mnie. W ogóle Enderman bardzo słodko wygląda. W sensie z tymi skarpetkami, rękawiczkami, czy jak to inaczej nazwać. Mega cute. A swoją drogą, bo bardzo dużo z was, znaczy dużo, no kilka osób na pewno, powiedziało mi, że bardzo wam brakuje tego, że życzę wam smacznego, jak coś jecie, ponieważ bardzo dużo z was wybiera moje filmy często na przykład do jedzenia. Czy to jest kolejny bastion? Czy to jest ten sam bastion? To jest jakiś kolejny bastion. Ja pierdzielę, ty. No ja tam nie idę. Albo idę. Także jeśli sobie coś obecnie jecie, to życzę bardzo smacznego i pamiętajcie o piciu wody, ponieważ mimo wszystko, że jest zimno obecnie, to nasz organizm potrzebuje tak czy siak dużo wody dziennie, żeby się dobrze czuć. O, Piglin, Piglin, chodź. Ej, mordo, bo ja mam dla ciebie fajne rzeczy, chodź. No, zaciekawiłem cię? Co myślisz o tym na przykład?
Dzięki za Soul Sand, kolego. Akurat idę na biom, gdzie jest wciul Soul Sandu, to jest tu. Z tego co wiem, to właśnie te zaschnięte gasty. Dzięki. Te zaschnięte gasty są zazwyczaj na tym biomie, gdzie jest dużo Soul Sandu, więc pójdziemy tam i zobaczymy. Gravel. Nie no, ty jesteś kozak. Chodź tu, oszuście jeden. Soul Speed. To się przyda, jak zaraz pójdziemy tam swoją drogą. Na plus. O, kolega nasz ulubiony tam stoi. Idziemy na biom, na którym trzeba uważać bardzo na pewno, ale przy okazji możemy spotkać jakiegoś zaschniętego gasta. A ja bym bardzo chciał mieć mojego własnego gasta. Dlaczego? Bo będę mógł na nim latać i moje serduszko będzie uradowane. A to jest właśnie ten blok kości z kamieliny. Ta ta ta. Au. To można zrobić tak. <gasps> Od razu znaleźliśmy! Oh my god! Jaki on jest słodki i smutny naraz. Mogę go tak Tak, tak, Boże, będziemy mieli gasta! Ale jestem szybki. Może znajdziemy jeszcze jednego zasniętego gasta. Obawiam się, że ta moja łapczywość może mnie doprowadzić w złe miejsca, ale zobaczymy. O, jest! Będziemy mieli brata, znalazłem jego, czy tam siostrę. Kto do mnie strzela i skąd? Kogo zabić? Dobra, zabieramy skamieliny. Mamy dwójkę zaschniętych gastów. Już nawet mam dla nich imię, ale jak na razie jeszcze tego nie zdradzę. Mamy dwa zaschnięte gasty. Idziemy je uratować. W ogóle wiecie, jaka jest smutna historia odnośnie tych zaschniętych gastów? A! Ja ich zabieram w lepsze miejsce, proszę pani! Ja to robię dla nich. Tutaj jest za sucho dla nich. Ej, nie strzelaj! Ja się nim zaopiekuję. Zaraz wam opowiem, ale generalnie załóżmy, że to jest ich mama. Here comes the ghost. Co jest? Uspokój się! Nie, bo generalnie z gastami, od momentu kiedy weszły te wyschnięte gasty, to w sumie mamy nowe lore, jeśli chodzi o Minecrafta. Bo wychodzi na to, że gasty nigdy nie miały być w Netherze. To, że one się trafiły do Netheru, to jest całkowity przypadek, że one są tak naprawdę zwierzętami, mobami wodnymi. Na przykład dlatego ten gast jest wyschnięty, bo nie ma wody w ogóle przy sobie. I dlatego też te duże gasty, te, które do nas strzelają, płaczą, bo jak je się zabije, to wyskakuje z nich łza gasta. Najprawdopodobniej według lore chodzi o to, że mamy gasty płaczą, żeby nawodnić małe gasty. Rozumiecie to? One starają się jakby chronić po prostu te swoje dzieci, nie? Więc to jest przykre jak jasna cholera <laughs> ogólnie. Ja chcę ich uratować, okej? Ja chcę dla nich jak najlepiej. Właśnie je zabieramy do normalnego świata, gdzie one powinny być. Zaraz je nawodnimy, będą szczęśliwe, będą wtedy happy gasty. Pora zreanimować wyschnięte gasty. Piękny dzień. Enderman przeszedł. Nie, bo ty okradniesz nas, bo ty zabierasz Aha, okej. Dobra, niech będzie też tak. Boję się, jak to działa, w sensie, okej, trzeba ich dać do wody, ale chyba to też ten zbiornik wody nie może być jakoś wybitnie mały, nie? A właśnie, kozę mamy! Nie powiedziałem o kozie. Widzowie, poznajcie goat. To jest goat. I nie chodzi wcale o to, że to jest koza po angielsku, po prostu to jest goat tej serii. Na live sobie przypomniałem, że gdzieś tam podczas budowania naszego domu widziałem kozę. I ta koza chyba w ogóle mieszkała na tej górze, co tutaj była.
O, jest, patrzcie! Jaka ona utknięta jest, jakie to jest straszne, Jezus! Chodź, kuska, idziemy, chodź. Ja mam znak zodiaku koziorożec, także musimy mieć kozę, to na pewno. I to jest ten cały goat, tak, to... Albo nazwiemy go goat, to też jest w sumie dobra <laughs> opcja, tak właściwie. Więc stwierdziłem, że trzeba ją uratować i mamy ją i to jest nasza kuska. Także gasty moje kochane. Nawadniajcie się. Ja was tutaj zostawię, powinno być tutaj w miarę bezpiecznie. A ja gdy jeszcze śpię, to wam tak szybko powiem, że ogólnie w ten piątek nie ma live'a, będzie dopiero za tydzień, także zapraszam was za tydzień, będzie taki bardziej świąteczny live, coś tutaj sobie porobimy i tak dalej, więc mam nadzieję, że się widzimy. Pójdźmy zobaczyć, jak tam sobie gasty nasze radzą, czy już się budzą powoli. Jeszcze są smutne, jeszcze się muszą ponawadniać, to dobrze, no dobrze. W takim razie możemy ponownie spróbować urosnąć naszą choinkę. Mamy teraz większą powierzchnię, więc liczę na to, że tym razem się kurcze pieczone... A, nie musiałem nic robić. <laughs> Ja idę pościnać w takim razie liście i pobudujemy sobie choinkę. Co by tutaj ładnie było z okazji świąt. <gasps> Urodził się! O Boże! Omygy! Gast! Chodź tu! Masz śnieżkę! Masz śnieżkę! Boże, jaki słodziak! Widzowie, poznajcie Bączka. To jest nasz nowe zwierzątko, nazywa się Bączek, a twoja siostra się... A gdzie twoja siostra? A gdzie jest twoja siostra? <gasps> Już urósł! O mój Boże, ty, ale gdzie jest twoja siostra, gościu? A gdzie ty odlatujesz w ogóle? Bączek! Czekaj! Czekaj! Wracaj tu! Bączek! Bączek! Tak, uwolniłem cię z netheru, ale to nie oznacza, że jesteś wolny w 100%. Chodź tu! O, dobra. Ogólnie ja wiem, że ta choinka wygląda jak totalne gówno. Pozwólcie, że ja po prostu między odcinkami to poprawię i zrobię, żeby to ładnie wyglądało. Mamy jednego Happy Ghasta, tylko się zastanawiam, co się stało z drugim w takim razie. Boże, Bączek, zjadłeś swoją siostrę? Naprawdę? Ej, dobra, wiem, co jeszcze musimy zrobić na tym odcinku w takim razie. Czekaj, przy okazji się na pewno nie zabić, to jest dobry pomysł, ale musimy zrobić siodło na Happy Ghasta, to na pewno. Dobra, Red Harness. Chodź, Bączek, zwiedzimy cały świat razem, ja i ty. Uratowałem cię z Netheru, nie mam pojęcia, co się stało z twoją siostrą. O Boże, jaki słodziak. A jak na ciebie teraz wejść? O, omygy! O mój Boże, widzowie, mamy helikopter. Helikopter zwany Bączkiem. Ja cię kręcę, ale sztos. Ej, trzeba zrobić stację dokującą dla Bączka. To na pewno. Zwiedzimy cały świat. Tylko wy, ja i nasz Bączek.